Siemanko, w czwartym sezonie kariery TSV Monachium na moim kanale. Tak jak zapowiadałem, kończymy tą karierę. Czwarty sezon to myślę, że to jest odpowiedni sezon na to, by zawalczyć o mistrzostwo Bundesligi. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na moim kanale, jeśli podoba Wam się mój kanał, moje firmy. No i dzisiaj, w środę, czwartek, piątek pojawią się odcinki właśnie z tej serii. Chcę ją w tym tygodniu zakończyć, a w następnym oprócz Aston Villa wleci coś nowego. Sorry za te dziwne dźwięki, jeśli usłyszeliście. No nasz czwarty sezon, drugi w Bundeslidze. Pierwszy skończyliśmy na siódmym miejscu, jak dobrze <laughs> pamiętam. Mamy zaledwie 19 milionów do wydania, więc myślę, że znowu będziemy musieli sprzedać jednego z naszych piłkarzy, by mieć więcej kwoty na transfery. W zeszłym sezonie sprzedaliśmy juniora Guedesa za około 70 milionów? Coś w tym stylu, czy 60? Już nie pamiętam. No i oczywiście postaram się pozyskać jakichś fajnych, darmowych piłkarzy. No i pierwszym naszym nowym piłkarzem będzie Toni Kroos, mistrz świata, zwycięzca Ligi Mistrzów z Realem Madryt. Nie wiem, czy z Bayernem wtedy wygrywał. Naprawdę bardzo wszechstronny. No jeden z najlepszych pomocników ostatnich lat na świecie. Wzmocni nasz zespół. No i właśnie tak, rozpoczynam od wielkiego boom transferowego. Toni Kroos wraca do Monachium, ale nie do Bayernu, tylko do TSV Monachium. Witamy Toniego Kroosa, powinien bardzo wzmocnić nasz środek pola, gdzie powinien stworzyć fajny duet z naszym albo nowym pomocnikiem, albo z Jasharim. No zobaczymy, czy Toni Kroos, mający genialne podania, pomoże nam w walce o mistrzostwo Bundesligi, bo taki jest cel w tym sezonie, wzmocnić ten skład tak, by zdobyć mistrzostwo Bundesligi. Pierwszy ruch za nami, czas na kolejny. Najpierw przejdźmy do zadań, co od nas chce zarząd. Pamiętamy, w pierwszym sezonie, pomimo fantastycznej gry, fantastycznego mistrzostwa w trzeciej lidze, chcieli mnie zwolnić, bo nie spełniałem wymogów. Tak to jest w tej FIFA, staram się je spełniać, ale nie zawsze wychodzi. No i czy nam w tym sezonie się uda? No obniż wynagrodzenie o 30 tysięcy euro. No to będzie ciężko, jeśli ja będę chciał kupić nowych piłkarzy. No i Peter Gulacsi będzie naszym nowym golkiperem. Stwierdziłem, że 5 milionów za Węgra, który ma już 35 lat, ale 85 overalla. To jest moim zdaniem dobry transfer. Wzmacniamy się bramkarzem Lipska, który już tam nie był numer 1, tam chyba Unai Simon bronił. Wita go Andrzej Cebula, Toni Kroos. No i co? Kolejny mega transfer, wielki transfer, bo naprawdę bramkarz z dobrego klubu, dobrego, ogólnie dobry bramkarz na poziomie Bundesligi. Ma 35 lat, ale ma bardzo wysoki overall. Myślę, że jeszcze Gulacsi może naprawdę dużo pokazać. No i myślę, że te dwa pierwsze transfery pokazują, że Monachium chce włączyć się w walkę o mistrzostwo Bundesligi. Genialny tak naprawdę przez sezon początek, potem trochę gorzej, ta końcówka była fatalna.
Jak będzie w tym sezonie? Peter Gulacsi za 5 milionów 200 zmienia Lipsk na Monachium, więc naprawdę kupujemy mega piłkarza bardzo tanio. Marco Hiner, no cóż, miał fajny sezon, ale najlepszy jest Gulácsi. Emanuel Pheraj, którego chciałem już kupić w pierwszym sezonie, wzmacnia nasz zespół jako taki darmowy transfer, piłkarz rezerwowy do rotacji. Fajne umiejętności, jest szybki, więc myślę, że wzmocni fajny nasz zespół. Będzie chyba 3-4 transfery darmowe na razie. Nie mieliśmy tak naprawdę co wydawać. No i Mickey van de Ven. Oferta z PSG 46 milionów oferuje PSG. Rok temu go kupiliśmy za 22 miliony. No jeśli przychodzi PSG, to spoko. Podejmę negocjacje, ale nie sprzedam naszego belgijskiego obrońcy za jakieś tanio. 60 milionów proponuję, oni chcą 55. Więc jesteśmy już coraz bliżej dojścia do ceny, ale ja jeszcze podwyższam do 60 milionów. No i w tym momencie PSG zgadza się naszą kwotę i sprzedajemy piłkarza Mickey van de Ven za 60 milionów do PSG. Rok temu sprzedaliśmy Guedesa za również wielkie pieniądze środkowego obrońcę. Tym razem sprzedajemy Van de Vena i czas wzmocnić. Jeremy S. Juste, 80 overalla, 28 lat, ze Sportingu. Wzmacniamy naszą obronę piłkarzem, który jest bardzo szybki, ponad 90 przyspieszenia. Oferuję 18, 17 milionów 300, może trochę dużo. Oni się zgadzają, dobra, dam ten procent, bo i tak jest ostatni sezon, więc nie robi mi to różnicy. No i nie wiem, czy to jest Holender chyba, Jeremiach, ale dobra, dla mnie będzie Jeremy. Mogliśmy dać mniej, 13,5, no nie wiem, czy by z nami w ogóle negocjowali w ogóle. Niklas Dorsch wzmocni na środek pola, więc Dorsch i Kroos, fajnie. W odstawce Jashari będzie, Brown Doder, no i zgodzili się, plus Andy Diouf, więc zaledwie po roku Diouf, który no nie spełnił moich oczekiwań, idzie sobie do Augsburga, a do nas przychodzi Niklas Dorsch, moim zdaniem mega wzmocnienie naszego składu. No i na razie te transfery wyglądają takie, że są solidne. Justin Kluivert, wzmocnienie skrzydła, musi być jakiś rezerwowy piłkarz w naszym zespole, który będzie wchodził z ławki. Choć Kluivert się okazało ma dużo overall. Kto wie, może z Kluivertem spotkamy się w najbliższej przyszłości. A i Kluivert, no co, no negocjacje bardzo łatwe. Syn Patryka Kluiverta dołącza naszego zespołu, 80 chyba overalla albo 81 miał, gdy do nas dołączył, więc spoko, 81. Rafał Gikiewicz odchodzi do Galatasaray, więc naprawdę ciekawy transfer. Po co Galatasaray Gikiewicz, ale dobra, spoko, mamy trzech bramkarzy. Tom Jansen, nasz junior, odchodzi do LA Galaxy, do Los Angeles FC za 4 miliony.
No, trochę się rozwijał, ale na tym wypożyczeniu w Utrechcie niewiele się udało. No i przechodzimy do kolejnych ruchów. Rix Oxford, kolejny środkowy obrońca, wydaje hajs z Van de Vena na wzmocnienie środka obrony. Tutaj zaoferowałem Brooksa i 14 milionów, trochę 15. Myślę, że trochę za dużo zaoferowałem, ale mamy naprawdę dwóch fajnych obrońców za jednego tak naprawdę. No Brooks mało grał, no i Oxford i San Juste, myślę, że naprawdę z Morgalą czy z Piątkowskim mogą stworzyć fajny duet. No i doskonała okazja, no dobra, więc Draxler był za darmo, ale nie zdążyłem go podpisać. No i dobra, mój skład wygląda naprawdę solidnie. Mamy o wiele lepszy skład moim zdaniem niż Palermo, w którym zdobyłem mistrzostwo, więc muszę zdobyć mistrzostwo w Monachium. Pierwszy mecz gramy z Bayernem Monachium, czyli derby Bawarii. No i pierwsza akcja naszych rywali, Leon Goretzka, prawa strona boiska, Goretzka się przedziera, ależ akcja Goretzki, no i Peter Gulacsi, pierwsza jego kapitalna interwencja w barwach Monachium TSV. Kolejna akcja, Milenkowicz do Taremiego, ciekawy napastnik, Moreno na Taremiego mieli, Milenkowicz w polu karnym, podanie Molina, na szczęście bardzo wysoko nad bramką Gulasiego. To powinna być bramka, ale nie ma. W końcu my, akcja gospodarzy, Andres lewa strona boiska, schodzi do środka, podaje do Toniego Kroosa, Toni Kroos, Kroos w polu karnym, strzela pierwszą bramkę w czwartym sezonie. Toni Kroos przeciwko swojemu byłemu klubowi strzela gola na 1-0. Świetne wykończenie, 44 tempa, dał radę. Chwilę później akcja naszych rywali, Molina podaje do Brandta, Brandt, no i Gulacsi po raz kolejny kapitalnie broni, świetna interwencja Peter. Kolejna akcja Bayernu, Kimmich do Taremiego, Taremi do Moliny, Molina, Molina, Molina do Kimmicha i Gulacsi po raz kolejny świetnie broni. Druga połowa, akcja znowu Bayernu, lewa strona boiska, to chyba Milenkowicz i tutaj Oxford, niepotrzebny, głupi faul, naprawdę mecz się układał dobrze. Gulacsi na razie wszystko broni, Bayern nie potrafi strzelić gola, my prowadzimy, ale w tym momencie Rix Oxford no, robi fatalny błąd, fatalny błąd. No i Taremi czy Gulacsi, Taremi podchodzi, no i niestety perfekcyjnie to uderzył Gulacsi, nie miał szans, by to obronić. No i niestety 1-1 Irańczyk, jak się nie mylę, wyrównuje. No i pierwszy mecz w sezonie kończy się remisem 1-1. Szkoda, bo moim zdaniem mogliśmy zdobyć 3 punkty, ale zdobyliśmy tylko niestety 1. W kolejnym meczu Bartosz Białek w pierwszym składzie na Frankfurt i bez jakichś większych innych zmian gramy kolejny ciężki rywal. Andres, lewa strona boiska podaje do Białka, Bartosz Białek, ależ uderzenie, ale dobra interwencja Trappa, który również był na mojej liście życzeń.
Kolejna akcja, Anders podań do Białka, no i Anders się rozwija, Jelderup, Siedeler, Jezus Maria. Anders się, nie wiem, kurwa, zabrakło mi słowa, ale fatalnie to wykończył, niestety nie ma gola. Akcja Frankfurtu, mało się działo z ich strony, tutaj dośrodkowanie nieudane, Pepe przyjmuje piłkę, ale ją traci, ale znowu piłkę ma Monachium, no i Anders do Białka, Białek podaje do naszego skrzydłowego, jest szansa na gola, co zrobi Anders? Podał do Dorsza, a Dorsz strzela swoją pierwszą bramkę dla nowego klubu. W pierwszym meczu Kroos strzelił swojego pierwszego gola dla Monachium, a w drugim meczu robi to Niklas Dorsch, więc nasza dwójka pomocników strzela po golu już na początku sezonu, a my atakujemy dalej. Anders idzie sam, jest faulowany przez Kamadę, brutalny faul Japończyka, no i czerwona kartka, no i gramy w przewadze jednego z piłkarza. Ale nie zawsze przewaga piłkarza wpływa dobrze na zespół. To akcja Johnsona, lewa strona boiska, Johnson, pole karne, Jimenez, no ale Peter Gulacsi bronił to uderzenie, ale na szczęście również był spalony, ale dobra interwencja Węgra. Druga połowa, nasza akcja, tutaj podanie, nie wiem, kto to jest, nie kojarzę tak z daleka tego piłkarza, ale kapitalna interwencja Kevina Trappa. No i wygraliśmy skromnie 1-0, choć graliśmy w dziesiątkę, przewadze jednego piłkarza, no ale najważniejsze liczą się 3 punkty. Kolejny ciężki mecz z Borussią Dortmund, więc no ten początek sezonu nas nie rozpieszcza. Borussią Dortmund myślę, że może w nowej edycji nagrałbym karierę, czemu by nie, lubię Borussię, choć wolę Bayer Leverkusen. Dobra, ale Borussią kiedyś nagrywałem karierę, wróci do tego, czemu by nie. No i dobra, Borussia rozpoczyna to spotkanie o wiele lepiej, rozklepana nasza obrona. No i chyba Oska, nie, to Rafa Mir strzela gola na 1-0. Nasza obrona nie da rady w tej sytuacji. Ale chwilę później Markus Lang się rozpędza prawą stroną boiska. Markus Lang idzie sam, wbiega w pole karne, no i uderzył, no i strzelił nasz junior, wychowanek z naszej kapitalnej akademii, z której wywodzi się tylko on i Morgala. Morgala już był wcześniej, wiadomo, to prawdziwy piłkarz, no ale też jest z akademii. Jak się nie mylę, tutaj Elmas w polu karnym, Oxford odbiera piłkę. Hateboer fatalne tutaj podanie, no i niestety Rafa Mir 2-1. No, tracimy gola po fatalnym naszym podaniu. No, dramat to jest, jak sobie nie radzimy czasami w tym meczu, ale w ostatniej minucie Hojlund, nie Hojlund strzela gola na 2-2, no i mamy remis, który na farcie, ale mamy 1 punkt, więc 3 mecze, 5 punktów. Mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej. Kolejny mecz gramy z Mainz u siebie. Symuluję to spotkanie, no i jak one nam poszło? 3-1. Dwa razy Anders i raz Hojlund, więc nasza dwójka napastników da radę. No i zdobywamy 3 punkty. Czas na kolejne spotkanie. Rozgoryczony. Tu jest rozgoryczony zawodnik. No ciężko. Nie wszystkich zadowolimy. Nie da się.
Gramy z Bremą na wyjeździe, no i rozpoczynamy to spotkanie Werderem Brema. Szkoda, że nie dokończę tej kariery w poprzedniej FIFA, no ale tak się wydarzyło. Tutaj Borre do Waldschmidta, no i Borre strzela gola na 1-0. Świetne wykończenie napastnika Werderu, no i niestety przegrywamy 1-0. 40 minuta, tutaj Hateboer do Niklasa Dorsza. Niklas Dorsch podaje do Pepe. Pepe się rozpędza, prawa strona boiska, Pepe biegnie, Buchanan go nie dogonił, Marchetti, ale tutaj Pepe co się zabawił z obrońcą rywali. O, sorry, zasłowił w gardle. 1-1 Pepe, kapitalna akcja Iworyjczyka, no i mamy remis. Druga połowa, Toni Kroos, długie podanie do Andersa, Anders się rozpędza, ma dużo miejsca, wchodzi w pole karne i uderzył, no ale broni bramkarz rywali, tutaj Pepe jeszcze strzela. Nieudane, tutaj co tu się w ogóle stało? Bramkarz rywali wypuścił piłkę. No i znowu ona trafiła do Andersa, a ten strzela gola na 2-1. Bardzo kuriozalna bramka, ale ta bramka da nam 3 punkty w tym spotkaniu. Kuriozalna, ale najważniejsze się liczy, że da 3 punkty. Kolejny mecz gramy z Freiburgiem u siebie. No i co? Przechodzę do symulacji tego spotkania. No i 3-1 Piątkowski, Anders i Højlund, więc naprawdę kolejne 3 punkty wędrują w naszym koncie. 3 wygrane z rzędu. No jest dobrze. Kolejny mecz z Augsburgiem u siebie. Menadżer w klubie Standren. No może kiedyś karierę Standren zagram, ale na razie nigdzie nie odchodzę. Przechodzimy do meczu z Augsburgiem na wyjeździe. Symuluję to spotkanie 1-1. Demirowicz, a dla nas Niklas Dorsch, więc nie udało się wygrać. Było blisko. Nie tym razem kolejne spotkanie z Schalke, którym również symuluję. Nie grałem chyba Schalke, tak mi się wydaje. I zaraz zobaczymy. Nie, no nie grałem Schalke. Symuluję to spotkanie. Schalke również się utrzymało jako Beniaminek 2-0. Højlund i ST Just, więc wygrywamy. No i kolejne spotkanie rozpoczniemy z aktualnie najlepszą drużyną w lidze, Bayerem Leverkusen. Tutaj Anders dostaje zawodnika miesiąca tytuł, a my mamy 6 punktów straty do Leverkusen. Też jesteśmy drużyną bez porażki jak oni, tylko że oni wygrali wszystkie mecze, my tylko 5 z 8. No ale początek sezonu moim zdaniem jest fajny, możemy powalczyć o mistrzostwo. Jak dalej się to będzie kariera toczyła, dowiecie się oglądając następne odcinki. Przejdźmy do naszej klasyfikacji. Na razie powiem Wam słabo, trochę Pepe nie błyszczy kompletnie, ale Anders z Højlundem nadrabiają i Niklas Dorsch pokazuje, że jest świetnym transferem na ten moment. No i mam nadzieję, że Pepe się odblokuje, bo był ważną postacią w zeszłym sezonie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału, za lajki, górę, komentarze. Na razie, subujcie kanał.